Uzupełniam W K K M, jakoś mi idzie. Tym razem udało mi się kupić trzy tomy na O L X-ie. I są to Punisher, Witaj ponownie Frank, Iron Man, Demon w butelce i Fantastyczna Czwórka, Uzasadniona interwencja. Cena za ten pakiet dziewięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt razem z wysyłką, to daje trzydzieści dwa złote szesnaście groszy za jeden tom, czyli wskaźnik cebulometru dziewiętnaście i sześć na sto. Nawet gdybym nie uzupełniał kolekcji dla Panoramy, to chciałbym mieć te komiksy w swojej bibliotece. Oto dlaczego. Zacznę od Punishera. Bardzo fajna okładka. Bardzo bym chciał, żeby tak wyglądał cały komiks. Niestety w środku ilustracje Steve'a Dillona. Niezbyt lubię jego kreskę, ale jest tu kilka fajnych scen. Między innymi Punisher daje w ryja niedźwiedziowi polarnemu. Zostawia na wybiegu mamuśkę Gnucci, która zostaje okaleczona. I jak widzicie, nie czuje się zbyt dobrze. W uzasadnionej interwencji Fantastyczna Czwórka ma wielkie kłopoty. Na szczęście na samym końcu spotykają samego Boga, którym w Marvelu jest oczywiście Jack Kirby. Do Boga dzwoni telefon. Po powiedzonku możemy się domyślić, że dzwonił sam Stan Lee. Bardzo specyficzne zakończenie, przebijające czwartą komiksową ścianę. No i Iron Man Demon w butelce autorstwa David Michelinie, który bardzo długo pisał serię The Amazing Spider-Man, oraz John Romita junior Bardzo wczesny etap jego rysunkowej kariery. Epicka okładka The Invincible Iron Man sto dwadzieścia osiem. A w środku jeden z najpotężniejszych superbohaterów świata zmaga się z przyziemnym problemem alkoholizmu. Bardzo dobry odcinek. Echa tych wydarzeń dotarły też do kinowe, kinowego uniwersum. Warto mieć w swojej kolekcji. No to uzupełniam panoramkę po kolei. Najpierw Punisher, tutaj kawałek łapy Hulka. Z Iron Manem skakują szpony Wolverine'a.
No i z Fantastyczną Czwórką druga łapa Rosomaka i kawałek sieci Spidera. Moja kolekcja to w tej chwili pięćdziesiąt dwa tomy na sto siedemdziesiąt, czyli jakieś trzydzieści i pół procent kolekcji. Jeśli Wam się podobało i kibicujecie mi w uzupełnianiu, to zostawcie subika. Dzięki.